Dzień czwartego grudnia jest wspomnieniem świętej Barbary. Barbara Święta o rybakach pamięta, ale pamiętają o niej od wieków i mieszkańcy Pomorza. To do niej kierowano prośby o obfity połów, błagano o bezpieczny powrót z morza, ale także o dobrą śmierć. Nadal w nadmorskich miejscowościach wierni polecają jej obfite plony, żeglarzy i zaginionych na morzu. Święta Barbara miała też ochraniać wszystkich wykonujących niebezpieczne profesje – górników, kamieniarzy, marynarzy, żołnierzy. Otaczała opieką w trakcie zarazy, chroniła przed pożarem i uderzeniem pioruna. Wierzono, że ktokolwiek poprosi ją o wstawiennictwo, nie umrze bez wcześniejszej spowiedzi. Święta patronowała szpitalnym i cmentarnym kaplicom. Istnieje też tradycja, aby w dniu wspomnienia świętej Barbary włożyć ziarenka zboża i gałązki czereśni lub wiśni do wody. Mają one zakwitnąć do Bożego Narodzenia i wtedy nazywa się ją gałązkami świętej Barbary. Święta Barbara w ikonografii przedstawiana jest ubrana w długą tunikę i płaszcz. Na głowie ma koronę, czasami zamiast niej czepek. W ręce trzyma kielich i hostię. Niekiedy na obrazach z jej wizerunkiem pojawia się też wieża, w której spędziła ostatnie chwile swego życia, lub miecz, którym ścięto jej głowę. Ze świętą Barbarą związane są polskie przysłowia, na przykład kiedy na świętą Barbarę błoto, będzie zima jak złoto. Kiedy w świętą Barbarę mróz, to szykuj chłopie dobry wóz. Święta Barbara po lodzie, Boże Narodzenie po wodzie.